Słuchajcie, moi drodzy, mamy już wyjętą kolumnę MacPhersona, tak jak tu widzicie. Zrobiło się pusto. To, o czym zawsze wspominam, podłóżcie sobie pod piastę, pod tarczę, pod śruby, cokolwiek po wyjęciu kolumny, z uwagi na to, żeby się Wam nie rozjechała i żeby się Wam nie wysunęła półośka ze skrzyni biegów i nie wylał olej. Już mówię, w czym jest rzecz. Tak to wygląda już z góry po zdemontowaniu. Ten zielony znaczek to jest oryginalny znak fabryczny po demontażu i on powinien być jako punkt odniesienia przy montażu na zewnątrz samochodu, tak jak tu widzicie. Ja sobie zrobiłem tutaj jeszcze swoje znaki, ponieważ będę demontował to wszystko. Oczywiście tutaj jeszcze jeden punkcik białą farbką przed demontażem jakimkolwiek, plus tam na kielichu punkt odniesienia, czyli tutaj biała kropeczka i tam na kielichu przed demontażem. To są oczywiście moje znaki, żeby to wszystko później poskładać tak, jak powinno być. I jak widzicie, tutaj strzępy już tylko zostało, nawet się w rękach to wszystko urywa. W oryginale, jak widzicie, jest oznaczone jako prawa strona. W zamienniku już tego nie ma, ale jest prawa, lewa, żebyście się nie pomylili. Tak wygląda nowy element już. To akurat jest z Magnuma, jeśli potrzebny jest numer, to bardzo proszę, prawa strona. I tak jak powiedziałem, oczywiście ściągacz będzie potrzebny do sprężyn i ściągamy sobie górę, wszystko jest poznaczone. Później będziemy sobie montowali z uwagi na to, że to jest stara sprężyna. Górne mocowanie jest również stare, więc będziemy sobie zachowywali wszystkie punkty montażowe przed demontażem.